Jesteśmy między Funaoką a Ogawarą. Zobaczyć kwitnące wiśnie, których jest tu 1000 sztuk.
Dokładnie?
Policz. A tam jest statua przy parku, której nie widzimy.
A za tobą?
A za mną jest o tak.
Dokładnie jak wspomniała przedmówczyni. Nadeszła wiosna, przyszedł czas sprawdzić, czy Japonia to faktycznie kraj kwitnącej wiśni. Polecono nam miejsce nad rzeką, nieopodal Sendai. Wstaliśmy wcześniej, żeby uniknąć tłumów. Nie udało się już w pociągu. Z naszej stacji jedzie się w stronę Fukushimy. Podróż miała zająć około 30 minut, a pociąg już przyjechał nabity. Polecony fragment rzeki przebiega wzdłuż linii kolei, dokładnie pomiędzy dwoma stacjami. Mieliśmy więc wybór. Zdecydowaliśmy się pojechać dalej i wrócić na piechotę do wcześniejszej stacji. Było dwa kroki z dworca nad rzekę, a już po wyjściu w oddali widać góry, których widok będzie nam towarzyszył przez cały dzień. Chcielibyśmy kiedyś pojechać w ich stronę i połazić może troszkę. Mamy jednak problem z transportem. A tymczasem przy moście koło parkingu w budach zaopatrzyliśmy się w płyny, posiedzieliśmy nad rzeką i ruszyliśmy w drogę. Faktycznie po obu stronach rzeki wiśnie i tłum ludzi. Na wałach aleje, ale my stwierdziliśmy, że wolimy dołem, bliżej wody. Więcej błota, ale mniej ludzi i w sumie przyjemniej. Nie mieliśmy niestety kocyka, a można by się powylegiwać na słoneczku, bo pogoda dopisała. Powoli, robiąc po drodze filmy i zdjęcia, dotarliśmy do końca, na którym zrobiliśmy jeszcze kilka ujęć na tarasie widokowym i pobiegliśmy na pociąg, bo następny miał być dopiero za godzinę, a mieliśmy już dość tłumu. Pani porządkowa stacji nie chciała nas wpuścić na peron, twierdząc zamaszystymi gestami, że nie zmieścimy się, bo już tylu ludzi czeka. Ale jakoś ją przekonaliśmy i wpuściła nas, żebyśmy tylko zobaczyli. A kiedy pociąg przyjechał jeszcze bardziej nabity niż w przeciwną stronę, niestety zmieściliśmy się. Nigdy nie zrozumiem, jak oni to robią, ale nawet jak wydaje się, że pociąg jest pełen, zawsze wszyscy z peronu jeszcze się zmieszczą. Do następnego.
Wstaliśmy wcześnie, żeby być pierwsi. Kochanie, jakieś słowo komentarza?
Przejechał słupek.
To jakie mówisz, że co? Że one jak są białe, to co?
Jak białe, to już późno jest.
Kochanie, dlaczego fotografujesz skrzynkę elektryczną?
Bo nikt nie docenia jej piękna.
No miejsce nie jest wyludnione, nie? To było twoim zdaniem rącze zbiegnięcie?
Jakie?
Rącze?
Rącze to ja mam tu.